Hejka kochani, dzisiaj będziemy zgadzać się na wszystko, co powie nam hater przez 24 godziny. Dokładnie, więc moim pierwszym życzeniem będzie, żebyście dołączyli do jakiejś gry, znaleźli Polaka i napiszcie mu na czacie, że jesteście mega sławnymi youtuberami i zapytacie go, czy chce sobie z wami zrobić zdjęcie. Ale wstyd, Julka. O nie! Zatem wstyd, ja mogę wszystko w dzisiejszym odcinku. Dokładnie tak. Więc oglądajcie do końca, kochani, podbicie ten film i zostawcie subika z dzwoneczkiem. Myślę, że na Polish card driving może być dużo Polaków, więc może tutaj dołączymy. No, to jest dobry pomysł, ale Julka ja tak strasznie tego nie chce robić. Hejter już od razu dał mega mocne zadanie w ogóle. No, ja się boję, co będzie następne. Okej, okay, kochani, to jesteśmy już w Polish card Driving i musimy zapytać kogoś, czy chce zdjęcie. To jest trochę ale cringe, cringe, ale... masakra. No strasznie, hejtera, nie wiem, co ty w ogóle nam dałeś. Najlepszy challenge. Boże, będziemy brzmieć, jakby nam odbiło totalnie od sławy już. Dosłownie, no. No dobra, to do, to do... Ty piszesz pierwsza. Nie! Tak, tak! Ja na tego ty, nie napiszę ty, pierwszy, ty. no coś ty! Ty! Zaraz pójdzie takie coś na TikToka i wszyscy powiedzą, no, Erciowi to już odbiło totalnie. Kiedyś Ercio był lepszy. A tobie to co? Ciebie jeszcze nie znają, to widzisz, że ty taka jesteś od zawsze. No... Dobra, niech ci będzie, okej? Okay? Jest, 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 let's go. Ja i... Elcio jest. Nie, nie piszą mnie. nie, ja nie chcę tego pisać. Musisz, musisz, Piszko. takie jest zadanie. Nie, ale serio, nie chcę. Ja też nie chcę, opisać. no ale trudno. Musimy się zgadzać na wszystko. Hmm? Nie! nie! Ale napisałam! Napisałam! Ej, to jest oszustwo. Dobra, no to ja piszę. Dobra, Julcia, zaliczam ci to, ale chcesz to zrobić jeszcze raz? Um. <noise> ale ci zrobił! No, chcę. Nie możesz mi odmówić, jest cały dzień na tak. Pamiętam, pamiętam. Boże, tak mi się już nie podoba ten dzień, a to dopiero początek jest. już wykonał zadanie, super! A, ale mnie skręca, Julka, widzisz to? Widzę. Ja sam tego nie pisałem, a to mnie Skręca i wykręca Jezus ale cringe. Dobra, teraz ja piszę. O nie, ej, bo oni myślą, że my jesteśmy fejkami, że to tak naprawdę nie my. No to dobrze, bo się ogłupiliśmy właśnie w tym momencie. Ej, kurde, no. Kurde, to chyba to nie było dobre zadanie dla was. To fake reportujcie! I... No tak trochę się zdziwicie, widzowie, jak zobaczycie ten odcinek. Pamiętajcie, kochamy was. Ej, dobra, wychodźmy stąd, wychodźmy, bo oni nas zaraz kurde zbadują no, za te reporty. Szybko wychodzimy. Dobra, kochani, wykonaliśmy aktualnie Pierwsze zadanie i szczerze powiem, nie było łatwo, ale teraz przejdziemy do drugiego. Hejter, jakie mamy nasze drugie zadanie? Do ciebie. Czy Julka chce zmienić kolor skina na kolor kupy i nosić go przez cały tydzień? Tak, jasne. <grym> <grym> Julka. Zgodziła się, zgodziła się, zgodziła się. A ty to się tak Elcio nie śmiej, bo hejter na pewno coś jeszcze dla ciebie przygotował. No, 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 na razie wykonaj swoje zadanie, okej? Okay? No, już lecę. Dobra, kochani, jesteśmy teraz na. Na sklepie Robloxa i musimy kupić coś w kolorze kupy. Nie wiem, wpiszmy po prostu kupa po angielsku. Dobra, widzowie, tak to wygląda. Strasznie chcę tego robić. Strasznie mnie to obrzydza, ale dobra, kupujemy. Na szczęście nie muszę na to wydawać moich Robuxów. Mam jeszcze Robuxy Elcia. Okej, okay, kochani, wbiłam właśnie do nich na Hewet i już widzicie mnie w tym stroju. O nie, jak to obrzydliwie wygląda. No i teraz jesteś Julka Kupka. No teraz wow. jeszcze zresetować. Hejter, przysięgam, odegram się kiedyś. Nie chcę tak wyglądać. Jeszcze jak mnie nazwałeś, kurde, doigrałeś się. Serio, kiedyś tak się odwdzięczę, ze... zobaczysz. <gulka> Julka, kupka, Julka, Kubka Kubka. Podoba Ci się taka nowa ksywa teraz? Jak Cię nazywam? Jasne! <gulka> Ale Cię porobił, Julka. Masakra. Ty się, nie śmiej, bo mam dla Ciebie teraz zadanie. Słuchaj. E, no? Musisz napisać w swoim opisie na Robloxie, uwaga, hej, jest moim szefem, jestem jego wiernym służącym. What? Musisz to Szamałeś? napisać teraz. Chcesz to napisać? Ha, ha. A, I co, i co teraz Nupku, i co? No nie, mi się to w ogóle nie podoba, no ale tak, zgadzam się, no muszę się zgodzić. Musiałeś, pisz. No i teraz bardzo dobrze, skoro Elciowi było tak do śmiechu, to teraz ja się będę tak z niego śmiać. No zmieniaj, zmieniaj Elciowi widzowie czekają. Dobra, zrobiłem to, możesz odświeżyć. Dobra, to odświeżam Zobaczmy jak to. Hej, ten jest moim szefem, lubię mu usługiwać. Elcio zrobił to, co chciałeś, więc jakie masz dla nas następne zadanie? No, zrobiłem, zrobiłem. Nad... Z bólem serca, ale zrobiłem. Mam nadzieję, Elcio, że teraz czujesz się trochę jak błazen. Na pewno nie bardziej niż ja. Tego skina już nic nie pobije. Myślisz, Julcia, że nie ma nic bardziej przepałowego niż twój strój? To się dopiero przekonasz. Teraz musicie ozdobić cały wasz dom w moich zdjęciach. Co? co? Chyba cię pogrzało. No co to? Jest dzień na tak przecież. Musicie wszystko zrobić, to, co ja chcę. O, ale Boże. ja tego nie chcę! Nie dyskutuj. I po prostu lećcie teraz do domu i musicie ozdobić cały wasz dom w moich zdjęciach. Ogień! Jaki Dobra, ogień? Dalej, ogień. O czym on mówi? <laughs> no tak się mówi, ogień, że wiesz, lecimy, <śmiech> ogień. <śmiech> No szybko, nie będę na was czekał. Nie no, to jest porażka Ercio, kiedy kończymy ten odcinek. No jak się skończą hejterowi doby, ma jeszcze z 22 jakoś na o rządzenie nami. Słuchajcie, mam jeszcze 22 godziny, żeby wami rządzić, więc im szybciej to zrobicie, tym więcej będę miał rzeczy do zrobienia z wami. Dobra, to musimy przedłużać Ercio. Meskitu, ale masz pomysł. No. Czekaj, no, czekaj, dobra. Co, wygadacie? co wygadacie, Nic, Ej. nic. Nic, tak nie mi myślałem. się, no dobra. Do roboty, do roboty. Powolutku, mamy czas. Ale go robimy, dobrze Ej, nie oszukujemy, bo... Czy chcecie mieć więcej challenge? Jasne! Tak, chcemy, coś się zarobiło. Tak, tak myślałem, więc chodźcie, uchylam tutaj drzwi, zapraszam do waszego domu. Eee, czekaj, chwilę ja muszę iść zobaczyć, czy basen żyje. Ona cię oszukuje teraz, jak coś. Julcia, chodź tutaj. Czy chcesz do mnie przyjść teraz? Tak, jasne. Czy chcesz obkleić całe swoje mieszkanie, cały dom w sumie, w moich zdjęciach? Jasne, że chcę. Ty chcesz to zrobić teraz? Julka, po co, to, po co, po co tak wymyślałaś? Teraz zamiast jednego pokoju cały dom będziemy ozdabiać. Przepraszam. Zgodziła się zaklepane. chodźcie, chodźcie, chodźcie już. Boże, hejter, tak mi się już nie chce. Możemy już skończyć. Kończyć, już jest git, Właśnie, pasuje. Obklejamy cały dom, już wszystko jest obklejone. No dobra, w sumie dużo tej mojej twarzyczki tutaj jest. W sumie, dobra, kończymy. No chyba, że chcecie więcej obkleić. E, e. Jasne! Nie. Tak się tak, tak się tak, Jezus Maria o, tak, tak. Ja nie wytrzymam. Mm -hmm. Boże, widzowie, tak mi się ten odcinek nie podoba. Ja już chcę to tak skończyć. Błagam, niech hejter da teraz coś łatwiejszego. Ja nie chcę w takich warunkach, Mieszkać? W tylu zdjęcia hatera? Przecież jest pięknie. Ej, o kurde, rozlałem picie. Ej, Julka, nie chcesz tego posprzątać? Jasne, że chcę. Z miłą chęcią posprzątam po Twoim piciu. Okej, okay, kochani, no musimy to posprzątać. No, bierzemy tego mopa i mopujemy, czy jakoś tak to się nasypa. Hejter, już posprzątałam. E, no dobra. W sumie nie mam za dużo czasu, znowu, jakby tak patrzeć, więc chcielibyście teraz, żeby Założył koronę i mówilibyście mi królu? Przez cały dzień. Yy, Co? Co? Jasne! Oczywiście. Julka, ale ja nie chcę! Ja też, Ercio, nie chcę, ale no musimy, no taki odcinek wymyśliłeś. Czy to, nie, to ja wymyśliłam chyba. Oj! Ć. No, to pięknie się wkopałaś. Dobra, spokojnie. My się jeszcze zemścimy, tak wiadomo. No właśnie. Dobrze, królu. No to zakładaj tam swoją koronę. Dobra, teraz oficjalnie możecie mi mówić królu. No proszę, jak on sobie koronę. Ubrał. Nie odbiło ci już, hater? Dosłownie. Nie, nie odbiło mi totalnie. Teraz się czuję, że jestem w końcu kimś! Elcio. Miercio, jak? Bo mu chyba serio odbiło. No, też mi się tak właśnie wydaje, żeby zaraz nie było Czemu jeszcze gorzej. Czemu wy mówicie cały czas za plecami? Nic, nie gadamy o tobie. Czemu wy do mnie mówicie cały czas po imieniu? Mówcie mi królu. Dobrze, królu, przepraszamy, jak czy coś. No, właśnie. dokładnie. Żebym wam tylko nie powiedział, czy możecie się przede mną pokłonić teraz. No na pewno. Nie musicie nie. tego robić, tylko wam powiedziałem. To było ostrzeżenie. Dobrze, dobrze, już jesteśmy grzeczni. Dobra, misiaki, pysiaki. Kolejne wyzwanie, albo w sumie to nie jest wyzwanie, to jest po prostu to co ja chcę. Czy chcecie za mną zagrać w coś strasznego? Tak! Ja Uwielbiam straszne gry! Ja razem Jezu, Julka, wszystko to dobrze zrobiłaś! Ja umarłam! Nie, ja nie mogę Jezus, zagrać Maria. w horror. Umarłam! Reanimacja! Gramy, wstawaj, ratuj ją! Chcesz ją uratować? No tak, oczywiście. A chcesz ją nie uratować? Nie, tak? Nie, nie no, no żartowałem. Też. ratuj no. ją! Julka, Ratu. wstawaj, wstawaj! No, żyje! Nie chcę grać w horror! Ja wiem, ja tak. wiem, że ty nienawidzisz, ale musisz. No, to co? Przenosimy się. Dobra, zagram w ten horror, ale nagrywamy. Kiedyś odcinek cały w dlestu Imprez Impress. O Boże. Nie, nie będziemy w takie coś grać. Tak, tak, tak. Okej, okay, widzowie, jesteśmy teraz na tej grze demimik i szczerze nienawidzę tej gry, strasznie się jej boję. Hej, ten, w ogóle, co ty za zadanie teraz wymyśliłeś? To wszystko jest tylko przeciwko mnie. To ty gadasz, to jest moja ulubiona gierka. <głosy> <głosy> moja też tak no, się ja w nigdy nie grałem, ale lubię straszne gry, więc ja się w sumie cieszę. Dla mnie to jest jak nagroda. A dla mnie nie, zostawcie mnie. W spokoju, nie gram w to z wami Julka, dobra, dasz radę Zresztą nie masz wyjścia i tak musisz powiedzieć tak No niestety No dobra, no to ja zakrzynam w takim razie rundkę Jestem ciekawy, co tutaj będzie W ogóle nie wiem, czy ta gra jest straszna, Julka, bo ja nie znam jej Ja coś tam widziałam na YouTubie i podobno to jest mega straszne Matko boska Jakiś dźwięk był straszny <laughs> Jak ty się dźwięku boisz, no to ja nie wiem Dla ciebie to wszystko jest straszne O, no, dobra, jesteśmy. jesteśmy Siema, jesteśmy. siema Ej, Ercio, idziemy razem, ja się boję. E, hejter też znamy. Julcia, idziesz. w skali od 1 do 10, jak się bardzo boisz? Na razie 7, na razie. <laughs> Przecież my dopiero dołączyliśmy. No właśnie, dlatego mówię 7. To dobra, chodźcie do do... za mną. No dobra. Cieszycie się z tego, że ja się boję. Wy to ustawiliście i tak naprawdę wszystkie zadania <laughs> są tylko, żebym ja ja ich. ja, ja nie wiem co. Ja nie wiem. <laughs> Julka się tak boi, że się jąka. Ja się nie umiem wysłowić już przez. Mocna teoria, ale ja z tym ogólnie nie mam nic wspólnego jak coś. Ja nawet nie wiem co się robi w tej grze <laughs> zgasło mi światło! Jest coś. Okay. Tu jest, patrzcie. Jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? Nie wiem, ale ja w ogóle nic nie widzę, bo nie mam latarki. Ja też nic nie widzę. Właśnie to jest wkurzające w tej grze na początku, że na początku jest, a później nie ma, ale musimy jakoś sobie na to poradzić. Jak poradzić, co poradzić? Nie, nie chcę w to grać. Może co to jest? Za gra? co ty hejter, grasz, jakieś dziwne gry? To jest moja ulubiona. Przestań już, Zacznij sobie radzić ze stresem ale ja się i powiem. w ogóle. Ercie, gdzie jesteś? Ja wolę z tobą chodzić. O, światło! Dobra. Światło! Idziemy do światła, światłość. Ej, bo tu jest zamknięte. Może trzeba znaleźć jakiś klucz czy coś. Nie wiem. Hejter, w, ty w to grałeś. Widzowie, zobaczcie, co ja tutaj odkryłam. Szczerze, wygląda to mega strasznie. I się strasznie boję. Jeszcze jestem tu sama, bo oni oczywiście mnie zostawili. Bo hejter mi kazał Ci zostawić. Zapytał się, czy chcecie zostawić. Musiałam odpowiedzieć tak, więc to jest jego wina jak coś. No powiedzmy, że ci wierzę, bo ja nic takiego nie Słyszałam. Dobra, no bo tak nie było. Julka, czy chcesz iść pierwsza przez te drzwi? Jasne, że chcę. Królu. Dobrze powiedziane. A cierczenie nie śmiej, bo też musisz mówić do mnie królu. Jesteś moim podwładnym teraz. Dobrze królu, przepraszam. Nie zgasło światło. A! Co to było? Co jest? Ja wychodzę, o co chodzi? Ja wychodzę. Ej, bo tutaj jest jakiś... Matko Bożka! Zgasło światło! Co, co się dzieje? Co się patrz, dzieje? Julcia, za sobą! Patrz, nie, gdzie? patrz za siebie! Gdzie wy jesteście? Co się dzieje? Nie, co zamkną, to jest? Co to jest? Co to, jest? Co to jest? Nie, nie, nie! Hejter, co ty za gry wybrałeś, nie się boję. Dobra, w sumie Julka, przestraszyłaś się. Nie chcesz wyjść z tej gry już? Jasne, że chcę, już już wyszłam. Boże widzowie, w końcu weszliśmy do jakiejś normalnej gry, a nie do jakiejś strasznej. Hejter, co ty za gry wybierasz? Julka, ile razy mam mówić, że masz mi mówić królu. Dobra, nieważne w sumie. Ercio, nie chcesz mi kupić teraz vipa? Yy, nie chcę, by mnie nie stać. Yy, chcesz, właśnie chcesz. Bo naprawdę ci mówię, chcesz to bardzo. Ercio, przecież musisz powiedzieć tak, no, sam się zgodziłeś na taki odcinek. Ale ja nie chcę, no nie będę tysiąc robusów wydała na jakieś głupie owipa, co się w ogóle nie opłaca. Na mnie wydajesz ty. 50 tysięcy, więc na niego nie możesz wydać tysiąca, tak? Wysknęł się jeden. Dobra, dobra, już wydam, okej, okay, niech będzie. Ha, ha, Matko ha. jedna, prawdziwy hater. wyślij gift za tysiąc robusów, to jest tyle kasy. No dobra, kupiłem ci to, Jezus Maria. Masz, Dziękuję proszę bardzo, mi się wypchaj, królu, wiesz? Co, co, co? Co ty powiedziałeś? Jaki? No tak. Wypchaj się. Nie wypchaj się, tylko czy chcesz mi powiedzieć teraz, proszę bardzo królu złoty. Tak, chcę powiedzieć, proszę bardzo królu złoty, weź mi ogień pasika. No i dziękuję bardzo. O kurde widzowie, on serio kupił mu tego VIPa. Patrzcie, tutaj macie dowód, że hater ma teraz VIPa już. Hater król otrzymał VIPa. Ej, nie odbiło ci trochę, kolego? A ci w, ogóle... Królu? w ogóle. No właśnie, dobrze, że się poprawiłeś. Nie odbiło mi. Naprawdę na to zasługiwałem od początku. Elcio, mi się w ogóle to nie Podoba, kiedy możemy Mami? skończyć. Nie wiem, no chyba zaraz jakoś będzie koniec. No. E, może ostatnie zadanie dla was, co wy na to? No Uff, no wreszcie. Dobra. Czy chcecie się teraz roztać? Ehm... No, ale chyba nie mówisz poważnie. Nie no, całkowicie poważnie mówię. Chcecie się rozstać? Ehm... Czekaj, musimy sobie to przegadać na boku. No spoko, ale w sumie i tak musicie powiedzieć tak, więc to gadanie nic wam nie da przecież. No ale, hater, no chyba żartujesz. No przecież nie możesz nam zrobić coś takiego. Ja przez cały odcinek w ogóle nie żartowałem, więc teraz tak samo jest. A nie uważasz, że to jest już trochę przesada? To nie jest żadna przesada, to jest po prostu nakaz króla. Elcio, tak, z moich wyliczeń matematycznych, pomijając to, że nie umiem matematyki, to zostały nam dwie minuty. Więc możemy zrobić tak, że po prostu po prostu przez te dwie minuty będziemy gadać i potem nagle tak do niego wyskoczymy, no cóż, niestety skończyły się twoje 24 godziny i w ten sposób nie będziemy już musieli tego robić. Ej, ale jesteś dobra! No to jest naprawdę dobry pomysł, tylko że tak naprawdę minął 24 godziny na Brookhaven, a nie w prawdziwym życiu. No ale w sumie dobra, 24 godziny to 24 godziny, nikt nie mówił że to chodzi o prawdziwe życie czy na Brookhaven. Dobra, na namyśliliście się już w końcu? Y tak, i ogólnie doszliśmy do tego, że minął ci już czas, więc no nie. Nie, yeah. Nie, proszę, nie, jak co jeszcze. Ściągaj tą koronę już, o teraz nie jesteś żadnym nie. królem. Dlaczego? Koniec już? Czy Prz, tak, przed chwilą jeszcze byłem tym królem, nie. No ja myślę, że możesz zmienić swojego skina na normalnego chyba, tak mi się wydaje. No w końcu. Ale dlaczego mam teraz zmieniać swojego skina, skoro to miało być przez dwa dni? Ale nie powiedziałeś, czy dwa dni w Brookhaven, czy dwa dni w Robloxie, więc <laughs> mogę w sumie sobie ja też poczekać chwilę. No, i zaraz minie już dwa dni, wybruk heaven. Minęły ci 24 godziny i bardzo dobrze, bo to jest mój najbardziej nieulubiony odcinek. Nienawidzę go. Ja też, Boże. O, nawet ci się bardziej podobał stern, z którym wydawałam wszystkie Twoje Robuxy. O, jak słodko, dziękuję. No, chyba już tak szczerze to chyba tak. No, to super. Dobra, kochani, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, podbijcie film i zostawcie suba z dzwoneczkiem. Bajo.